Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to nie jest żaden odcinek nowy Zagrajmy w czy N sześćdziesiąt cztery po mojemu. To jest, można tak powiedzieć, chyba już jako tradycja, świąteczny gameplay, który zawsze pojawia się dwudziestego czwartego grudnia, gdzie oczywiście ogrywamy sobie jakąkolwiek tam grę, która będzie przy okazji przy tym, przy ogrywaniu i oczywiście rozmawiamy na temat tego, tradycji, e, świątecznych. Jak widać, w tym roku pomyślałem, że najlepszym rozwiązaniem będzie, e, Castle Crashers, które oczywiście zostało wydane w roku dwa tysiące piątym. Więc jakby nie patrzeć, już prawie dwudziestoletnia gra jest ogrywana. I możecie kojarzyć oczywiście tą grę z mojego kanału, bo praktycznie swego czasu robiłem serię ten, serię z Zagrajmy w z osobą o imieniu Kirito. I ją w pewnym spo-, w pewnym momencie przerwaliśmy niestety ze względów na, y, sprawy prywatne, które no nie, lepiej żebyśmy nie mówili. Ale od razu mówię tak jeszcze na szybko, że my nie porzuciliśmy tej serii, my do niej wrócimy. Nie wiemy jeszcze kiedy, ale na pewno wrócimy. Ale jeszcze musimy pomyśleć kiedy, żeby się zgrać oczywiście z czasem i tak dalej. Ale pomijając oczywiście to, to mamy oczywiście, em, dwudziestego czwartego grudnia, więc, e, cóż, mamy dzisiaj Wigilię, więc mamy oczywiście czas, e, spędzenia z rodziną i tak dalej, w najlepszym tego słowa znaczeniu. I co mógłbym powiedzieć w tym roku o tym, o Wigilii? Wiem. Może pomówmy trochę o tym. Pomówmy o tym, e, jak ważne jest oczywiście ten, jedzenie i tym podobne, bo oczywiście pomijając czas spędzony z rodziną, ze znajomymi, przyjaciółmi, czy ten, czy oczywiście najważniejszych prezentach, bo chyba każdy praktycznie oczekuje tego. <laughs> To też ważne jest to oczywiście, by ten, by być bardzo dobrze najedzony przede wszystkim, bo zawsze jest takie coś mówione, że ten, że jeżeli nie ma, że jeżeli nie jest się najedzony przede wszystkim, że wiecie, chodzi o to, a wracaj tu, a już przyszedł do mnie, że jeżeli ten, że jeżeli nie jest się najedzonym praktycznie z tej Wigilii, to jaki jest sens tak naprawdę tego przychodzenia, bo zazwyczaj czasami jest tak oczywiście na Wigilię, że ten, że, że niektórzy czekają praktycznie rok na swoje na przykład ulubione jedzenie, na, na przykład swoje ulubione przysnaki, przysmaki i tak dalej, że wiecie o co chodzi, taka tradycja jakby właśnie, e, ała, że taka jakby świąteczna właśnie. U mnie między innymi jest taka właśnie ten tradycja, że zawsze kiedy ten, zawsze kiedy przychodzą właśnie Wigilia, to zawsze ja czekam cierpliwie na, e, jedno, jedno jedzenie, a dokładniej na ry-, na taką jakby rybę, którą bardzo lubię jeść. Większość tych, większość mediów i tak dalej mówi, że żeby nie jeść tej ryby tak naprawdę, bo ona jest nie, nie ten, nieodpowiednia i tak dalej. A ja powiem tyle. Tak, chcielibyście, żebym kupował tak naprawdę ten, jadł najdroższą tak naprawdę rybę, która powiedzmy sobie szczerze, w dzisiejszych czasach jest praktycznie niemożliwa do wzięcia. Więc chyba lepiej jest już le- lecieć tą tańszą opcją niż tak naprawdę ten, najdroższą. A, a ja wam gwarantuję, że i tak i tak się najecie, bo to będzie bardzo smaczne praktycznie. Ja zawsze co roku uwielbiam to jeść. Oczywiście to nie znaczy, że tylko na tym się ograniczam, bo oczywiście jest tam jakiś ten barszcz, jakieś, nie wiem, e, uszka, pierogi, jeżeli się zdarzą. Zależy tak naprawdę kto co lubi, bo to nie jest tak, że musisz praktycznie jeść wszystko, co wszyscy jedzą. Bo jeżeli lubisz na przykład to, co lubisz, to wtedy jest w porządku. Zawsze jest to potem ten, zawsze jest taki śmiech jakby co roku, że jak coś akurat ten, jest jakieś jedzenie, to zawsze jest taki mem przytaczający zawsze co roku, że dwudziesty czwartego grudzień nie ruszaj, bo to na święta, a po dwóch, a po świętach wywal albo zjesz to, bo się zmarnuje. <laughs> Zawsze tak jest. Zawsze, zawsze. Nigdy tak nie było, że ktoś powiedział, a dobra, mo-, mo kiedy indziej może sobie to zjeść. Zawsze tak jest. Więc też dodam ten, taką rzecz, że jeżeli jesteś oczywiście, jeżeli jest się oczywiście najedzonym przede wszystkim i jest się zadowolonym ogólnie z tego, że nie wiem, po świętach będzie takie coś, że ale jestem napchany, kurde, nie mogę się ruszyć i tak dalej. To wtedy jest znak właśnie, że, że akurat te Wigilia i Boże Narodzenie było akurat bardzo przyjemne przede wszystkim. I to jest właśnie najważniejszy cel praktycznie y, tego spędzania czasu też. Mówię, akurat u mnie w przypadku tu jest ryba, ale wy możecie mieć kompletnie co innego do jedzenia praktycznie. Zawsze tak musi być, bo szczerze nie widzę żadnego sensu praktycznie tego, y, robienia Wigilii, gdzie nie ma praktycznie żadnego jedzenia na tym, na stole. I to nieważne jakie, po prostu żeby było jakieś jedzenie. A wtedy będzie naprawdę dosyć przyjemnie. Dobra, ja tutaj jeszcze obiję ich, bo coś czuję, że za niedługo już ten, dojdziemy do głównego bossa, a on będzie akurat ten. A on mam nadzieję, że pozwoli tym razem ten, pozwoli e, na bardzo szybkie zgładzenie się. Bo jakby nie patrzeć akurat tą postać, którą gram, to ona ma piętnasty poziom, bo pamiętam, że ja nią sobie grałem ten, ja so, nią sobie grałem swego czasu też na single player, gdzie sobie trochę tego nabiłem, więc powiedział dosyć łatwo. A, możesz mnie walić. Ale oczywiście też problem taki, że nie pamiętam tego, co te, kiedyś ten, jak to się wszystko robiło, bo oczywiście jak się dawno to grało, no to wiadomo. O, już wyprowadzane są te królowe. I cóż. O! Ale, ale tak jak mówię, że ten. Oczywiście co będzie najważniejsze, to żeby ten, żeby wszyscy przychodzili, żebyście cieszyli się wspólnym tym, wspólnym czasem spędzonym. Czy to, czy to właśnie z najbliższymi, czy to na przykład, nie wiem, tradycyjnie przy Kevinie sam w domu, bo zapewne będzie takie, że znowu, kurde, Kevin będzie puszczany w na Polsacie albo coś. To jest też taka już tradycja, można powiedzieć, ten. To też jest tradycja świąteczna i to z telewizji. Kiedyś była Szklana Pułapka, ale szczerze, lepszy jest już Kevin tak naprawdę.
Bo nieważne ile on lat ma, nieważne jak zawsze jest puszczany, zawsze on śmieszy. Zawsze tak jest. I chyba każdy mi to przyzna rację. W każdym nawet najmniejszym praktycznie znaczeniu można powiedzieć tego słowa. No ale dobra, myślę, że na tym już mogę tutaj zakończyć sobie ten odcinek. Zanim oczywiście się pożegnam, chciałbym wam życzyć z całego serca wesołych świąt Bożego Narodzenia, dużo zdrowia, oczywiście dużo szczęścia, żeby prezenty były wymarzone, żebyście mieli porządną wyżerkę, żebyście byli zawsze zadowoleni przede wszystkim e, z rodziną i tak dalej. No i ogólnie, żebyście mieli bardzo przyjemne święta, które będziecie czuć po prostu, że one istnieją, można powiedzieć. Więc ja już się tutaj z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na to zależy. Jestem użytkownik AdiWWE, na razie i cześć!